Hej, witam się z Wami w nowym filmie. Dzisiejszy odcinek poświęcimy mrożeniu jedzenia, a mianowicie przygotujemy sobie jedzenie do mrożenia, korzystając z tego, że akurat wybieram się do szpitala, niestety będę miała badania, więc przez kilka dni nie będzie mnie w domu i chciałabym coś chłopakom zostawić, żeby mieli co zjeść w tym czasie. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie takie rzeczy, które zamrożę, żeby mieli jakieś gotowe posiłki. I zaczniemy od upieczenia chleba i będzie to chleb bezglutenowy. Przepis na ten chleb już jest na stronie, także zostawię go Wam w opisie. Natomiast zaczniemy od wyrobienia sobie zaczynu i ciasta, dlatego że to jest taki chleb, do którego dość dużo mieszanek trzeba zastosować. Jak widzicie, tutaj nawyciągałam całą gromadkę mąk i będę się też posiłkować przepisem, który właśnie mam na stronie umieszczony, więc przygotowałam sobie telefon, żeby mieć wszystko w jednym miejscu. A żeby przygotować zaczyn, potrzebujemy 200 ml ciepłej wody, właśnie sobie ją podgrzałam w czajniku. Dodajemy do tego 20 g świeżych drożdży, 10 g cukru, mam nadzieję, że tyle wyskrobię, bo patrzę, że mam już końcówkę, muszę coś dokupić, ale że rzadko używam, to też dawno już kupowałam. 10 g mąki owsianej, 10 g skrobi kukurydzianej i jeszcze 5 g psyllium, czyli tej mielonej łupiny babki jajowatej. I to sobie mieszamy, a następnie odstawiamy pod przykryciem na jakieś 10 minut. A w tym czasie przygotujemy pozostałe składniki na chleb i je umieszczę już właśnie w tym naczyniu od Thermomixa, bo Thermomixem będę sobie ten chleb wyrabiać. Można to oczywiście zrobić ręcznie albo przy użyciu robota planetarnego. Dla mnie jest tak najwygodniej. I potrzebujemy 100 g mąki owsianej, kolejną porcję łupiny babki jajowatej, jeszcze 90 g skrobi kukurydzianej i nie mylimy tego z mąką, bo one mają zupełnie inną konsystencję. 150 g białej mąki gryczanej, właśnie sobie ją otworzyłam, ja kupiłam z Moncana, one są bardzo dobrej jakości. 40 g mąki z sorgo, 20 g płatków ziemniaczanych, te też kupiłam właśnie z firmy Moncana, 10 g siemienia, można więcej w zależności od tego, jak lubicie. Tyle samo nasion chia i trochę więcej słonecznika, bo akurat słonecznik Sebastian lubi najbardziej, więc jego daję mu najwięcej. Przyszedł kot, nie wiem, czy go widać, ale kot lubi sobie pogotować razem ze mną. A jak chleb, to potrzebujemy też soli i daję zazwyczaj 12-15 gramów. I zostały nam składniki mokre, czyli 10 ml oliwy z oliwek i jeszcze 300 ml ciepłej wody. Zaczyn już mi trochę ruszył, także dolewam go do ciasta i będziemy je wyrabiać. Jak widzicie, tutaj za dużej filozofii z tym chlebem nie ma.
I ciasto mam już wyrobione. Normalnie bym je zostawiła do wyrośnięcia w Thermomixie, ale w związku z tym, że będę go jeszcze potrzebować do kolejnych rzeczy, które będę robić, to przełożę sobie już je bezpośrednio do foremki. Ja mam tutaj silikonową foremkę, keksówkę z Gerlacha i ona jest 24 cm bodajże. I ja często właśnie w niej chleb piekę. Takie ciasto od razu odstawię sobie właśnie do wyrastania w jakieś ciepłe miejsce. Akurat mam piekarnik po pieczeniu dyni, więc myślę, że to będzie odpowiednia temperatura, tym bardziej, że on już mi troszkę przestygł. Taką zwilżoną łyżką sobie tutaj wygładzę wierzch, żeby wyglądało to ładnie. I tak odstawiam na 40 minut, a później będziemy piec. Chleb ładnie wyrasta. Ja sobie nastawiłam kaszę gryczaną i naszykujemy sobie jeszcze mięso. Mam tutaj 1,5 kilograma fileta z indyka, kilo 700 w zasadzie. I to będzie nasza baza do kilku posiłków, bo sobie zrobię tutaj rotację, natomiast przyprawię to wszystko tak samo. Tutaj właśnie mam filet, poprosiłam panią od razu w sklepie, żeby mi zmieliła. Dodamy do tego oczywiście soli. Taką łyżkę dałam, bo tego mięsa jest dużo. No i jeszcze takie standardowe przyprawy: pieprz, słodka papryka i zioła prowansalskie. Sobie wymieszam, zrobię to na początek łyżką, ale chyba wezmę, założę rękawiczkę i wymieszam ręcznie. Rękawiczek normalnie nie zakładam, tylko myję ręce, ale w związku z tym, że mam palec zraniony, no to tutaj chciałabym zachować higienę. Jeszcze na tą ilość myślę, że wbiję sobie 2 jajka albo dam od razu 3 te jajka. To będzie później łatwiej rozdzielić, jeśli ktoś będzie chciał robić mniejszą porcję, na przykład właśnie z pół kilograma mięsa, dlatego że to sobie wtedy podzielimy na 3. No i zakładam rękawiczkę, żeby to wszystko wymieszać. Jeśli macie jakieś takie bardziej tłuste mięso, no to wtedy nie trzeba dodawać tych jajek. Natomiast ze względu na to, że filet sam w sobie jest taki dość suchy, no to żeby to było takie bardziej soczyste, miększe, no to tutaj dodaję wówczas jajka. Bo teraz tak, wymyśliłam sobie, że całe te mięso będę dzielić na 3 części, bo zrobimy sobie 3 rzeczy. Więc tak sobie wizualnie mniej więcej to podzielę i przełożę 1/3 do drugiej miski. Tak też właśnie proporcje wypiszę Wam w opisie na każdy przepis, właśnie dzieląc to na 3 części. Dlatego też właśnie zdecydowałam się w końcu na 3 jajka. I jeszcze jedną miseczkę wezmę. I z tej jednej części będziemy robić a la gołąbki, więc dodajemy tam poszatkowaną kapustę pekińską, ugotowaną kaszę gryczaną zamiast ryżu Napaciałam oczywiście, ale to przecież nic nie szkodzi. I jeszcze marchewkę. Marchewkę sobie starłam robotem planetarnym, żeby było szybciej. I w związku z tym, że do tego dodałam jeszcze dość dużo jakichś innych warzyw, to dodam jeszcze trochę soli. A jako że ma to być coś takiego inspirowanego gołąbkami, to również passatę pomidorową. I teraz wszystko mieszamy. Założę sobie rękawiczki, wszystko dokładnie wyrobię i będę formować z tego takie ala kotleciki. I jak chłopaki będą mieli takie gotowe kotlety, to myślę, że wystarczy, że sobie wrzucą do airfryera albo do piekarnika, żeby się upiekły. Do tego wystarczy passata pomidorowa albo sos pomidorowy, trochę doprawić, ewentualnie użyją sobie tych sosów, które robiłam w lato i mają w słoikach. I szybki obiad gotowy. Nawet do tego już nie trzeba ani chleba, chociaż chleb piekę, ani jakichś dodatkowych rzeczy, bo tutaj już kasza gryczana jest w środku. Tak więc takie kulki to jest taki już kompletny posiłek. Tutaj też już wyrósł mi ten chlebek. Będę go wstawiała do piekarnika, który nagrzewa mi się właśnie do 220 stopni i normalnie ja go nigdy nie nacinam, ale ostatnio widziałam, że takie chleby dziewczyny nacinają na środku i on wtedy tak równo pęka, więc ja sobie wymyśliłam, że dzisiaj go sobie natnę i zobaczę, co się stanie. Odstawiam go, bo niedługo będzie się piekł. Jak tylko mi się piekarnik nagrzeje. Te kulki mam gotowe, ale będę chciała jeszcze zrobić, słuchajcie, naleśniki bezglutenowe z soczewicy. Soczewicę namoczyłam sobie wczoraj i jestem zasadniczo ciekawa, co mi z tego wyjdzie, bo nigdy czegoś takiego jeszcze nie robiłam, ale widziałam takie przepisy w internecie, więc tą moją namoczoną soczewicę sobie zblenduję. Dodam sobie do tego jeszcze takie pół łyżeczki soli, trochę tego psyllium, nie wiem w zasadzie jak to się czyta, może zważę, żeby Wam napisać, ile go było, bo tak normalnie to daję łyżeczkę, ale o, 4 gramy i 2 jajka. No i blendujemy. A teraz spróbuję usmażyć z tego naleśniki. Jestem sama ciekawa, co z tego wyjdzie. Patelnię lekko spryskam oliwą tylko przed pierwszym naleśnikiem, bo zawsze tak robię. I w czasie jak tam placki będą mi się smażyły, to te mięso, które do nich przeznaczyłam, odstawię, a wezmę się za te jeszcze jedne, które tutaj mam. Do tego mięska dodam sobie paprykę, którą oczywiście pokroiłam, jak widać, w kostkę, i kukurydzę. I wszystko dokładnie mieszamy. I to mięso normalnie bym zapakowała w taki woreczek strunowy, żeby sobie podzielić na takie ala kotlety, ale kupiłam zgrzewarkę próżniową. Nie wiem, co mi tutaj z tego wyjdzie, bo dopiero zaczynam swoją przygodę z jej używaniem i to tak naprawdę moje pierwsze użycie, bo raz użyłam razem z mężem, pierwszy raz właśnie chcę tutaj sobie zagrzać tą folię i wsadzimy do środka mięso i będziemy przygotowywać właśnie do tego, żeby zostało zamrożone.
Nawet mi się zgrzało, więc chyba nic nie zepsułam, jak na razie. Muszę tutaj sobie uciąć właśnie jeszcze. Ucięłam sobie tą folię, żeby zapakować mięso do środka. Co teraz właśnie zrobię? Może jest ten worek trochę za długi, ale tak jak mówiłam, jeszcze nie mam w tym doświadczenia, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Najwyżej sobie go utnę. Zapakowałam i ucięłam tą folię, dlatego że jednak było tego za dużo. A teraz to sobie jakoś względnie ułożę i zaraz jeszcze zapakujemy całość próżniowo. Jak widzicie, rozpłaszczam to na takiego kotleta. Tylko zobaczymy, co mi wyjdzie, jak ja to zgrzeję, bo tak jak mówię, nie wiem jeszcze, jak ta zgrzewarka dobrze działa. W ogóle dajcie znać, czy interesuje Was taki test z recenzją, jak więcej poużywam tego urządzenia, żeby sprawdzić, czy to jest opłacalne i czy to działa. I teraz włączę sobie tą funkcję, gdzie będzie mi też odsysać powietrze. I niby już, ale nie wiem, czy to tutaj dobrze zadziałało, czy źle. Chyba dobrze. Tak. Zgrzałam sobie folię, będę pakować te kotlety. Myślę, że zapakuję je po 3 sztuki, żeby oni mieli tak akurat na obiad. Tutaj niby są jakieś podziałki, ale chyba nie będę się do nich stosować. Myślę, że Mikołaj wtedy zje jednego, Sebastian zje dwa i będą mieli akurat. Nie wiem, czy ja wycinam dobre rozmiary tych folii, czy niezbyt. Muszę chyba znowu założyć rękawiczkę. A chyba tu nie mam już więcej. Bo tak myślałam, że akurat mi tutaj po 3 sztuki wejdą, ale zaraz to się okaże. W ogóle ciekawe, czy to się zapakuje, czy ja powinnam to najpierw zamrozić. Bo widzę, że dosyć mocno mi się tutaj ściągnęły, ale to też będzie ok, jak oni sobie to złamią po prostu. Popakowałam sobie próżniowo to mięso. W międzyczasie już usmażyłam też te wrapy, bo wyszły z tego takie grubsze wrapy właśnie z soczewicy. One są bezglutenowe, więc będę to traktować jako takie bezglutenowe tortille. I tutaj na każdy wyłożę sobie mięso, rozsmaruję i to też próżniowo zapakuję, bo później taką tortillę wystarczy wrzucić na patelnię, dodać jakieś warzywka świeże i posiłek będzie raz, dwa gotowy. A Sebastian też dawno żadnych tortilli nie jadł, bo bezglutenowych w sumie nie kupowałam, bo są strasznie drogie. I też chyba nic nie robiłam poza naleśnikami takimi klasycznymi, które Wam pokazywałam w ostatnim vlogu, więc myślę, że będzie też zadowolony z takiego rozwiązania. Tutaj tylko tak ręką rozsmarowuję to na tym placku. Zaraz sobie powycinam jeszcze właśnie te folię, żeby to wszystko ogarnąć, a tymczasem rozsmaruję mięsko na wszystkich moich plackach. Naszykowałam sobie woreczki już właśnie pod te wrapy i będę pakować te placki. Mam nadzieję, że mają odpowiednią wielkość.
Chyba nawet za duże wycięłam. Myślę, że jak będę miała więcej praktyki, to też będę umiała lepiej oszacować, jakiej wielkości potrzebuję tych worków, bo tutaj marnuje mi się ta folia, ale no wiecie, początki wszystkiego <laughs> bywają różne. Najważniejsze, że jest placek. Tak więc na słono mam już wszystko gotowe, a jeszcze chciałabym przygotować taką bazę do placków na słodko i one będą z dynią. Wspomniałam wcześniej właśnie, że piekłam dynię po to, żeby zrobić z niej pire i część tej dyni trafi właśnie do placków, a część do mrożenia, żeby była takim gotowym komponentem do dalszych posiłków. Do tych placków dałam 460 gramów dyni, dodam jeszcze 4 jajka i erytrytol. I erytrytolu dałam 50 gramów. Teraz to zblenduję i dodam jeszcze mąkę i kakao. Z tego co widzę, masa wyszła mi bardzo gęsta, więc poza mąką, kakao i proszkiem do pieczenia dodam jeszcze napój owsiany, a w zasadzie migdałowy, czyli jakiś roślinny, żeby było beznabiałowo. I dolałam tego 200 ml. Łyżeczka proszku do pieczenia, a że chcę, żeby placki były czekoladowe, to również 30 gram kakao. No i pozostała nam jeszcze mąka, użyjemy sobie owsianej i tej daję 60 gramów. I wyrabiamy ciasto. I ciasto wciąż jest gęste, ale już takie na placki akurat. A ja je sobie pomrożę w takich silikonowych foremkach, dlatego że wtedy wycisnę jedną taką foremkę i będę miała akurat porcję na placka i będę je sobie smażyła albo chłopaki sobie usmażą właśnie na tej patelni do pancake'ów. Tak więc takie moje dzisiejsze pomysły na posiłki do mrożenia. Dajcie znać, jak Wam się podobają. I kiedy mi to zamarznie, to wtedy takie porcje powyjmuję sobie z tych foremek, żeby nie schły. Włożę w woreczek strunowy, żeby nie było dostępu powietrza i wtedy one mogą troszkę dłużej poleżeć w takiej zamrażarce. Chlebek też się upiekł, pokażę Wam wszystko jeszcze później na zbliżeniu. Tymczasem piszcie w komentarzach, jakie odcinki chcielibyście zobaczyć jeszcze na moim kanale. A ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
A tak wygląda wszystko to, co dzisiaj przygotowałam. Chlebek jeszcze stygnie, później go pokroję i włożę też właśnie do zamrażarki, żeby mogli sobie wyjmować chłopaki pokromce w zależności od potrzeby. Tutaj mam te wrapy z mięskiem i one są oczywiście, jak mówiłam, bezglutenowe. Tutaj jest to mięso, które może mi się podzieli, a może nie. Tutaj mam z kolei ciasto na placki i te takie a la gołąbki. Przepisy w opisie.
Przygotowane jedzonko po zamrożeniu wygląda tak. Tutaj mamy wrapy, mamy te nasze gołąbki. Tutaj już popakowałam masę na placki, także jest co jeść.